Lot 350 Kraków Wieża. Poprosimy o zgodę na lot do Warszawy jak w planie z informacją pogodową India.
Lot 35 Bravo, poprawiam, lot 350, masz zgodę na lot do Warszawy drogami planowanymi. Po odlocie z pasa 25 pobok 3 Juliet, transponder 4547 i informacja pogodowa jest aktualna Bravo.
Mamy zgodę do Warszawy jak w planie, odlot z pasa 2-5 przez pobok 3 Juliet, skok 4547 i informacja Bravo. Potwierdzamy lot 350.
Lot 350, zgoda zapisana poprawnie, zgłoście gotowość do wypychania i uruchamiania.
Zgłosimy gotowość do uruchomienia i wypychania lot 350. Zanim zgłosimy się oczywiście do kontrolera jakiegokolwiek, musimy ustawić jego odpowiednią częstotliwość. W przypadku tutaj Kraków Wieża było to 123,250. Nasza korespondencja rozpoczęła się od tego, że poprosiłem kontrolera o zgodę na lot do Warszawy, tak jak w planie, który wcześniej oczywiście wysłałem. Potwierdziłem, że odczytałem informację pogodową India. Kontroler odpowiedział nam, że mamy zgodę na lot do Warszawy jak w planie. Poinformował nas o aktywnym pasie 2.5, z którego mamy startować, oraz procedurze SID, czyli Standard Instrumental Departure, standardowej procedurze odlotowej z naszego pierwszego punktu, z którego wylatujemy z TMA danego lotniska. W tym przypadku był to Pobok, czyli dotrzymaliśmy procedurę Pobok 3 Juliet oraz otrzymaliśmy kod transpondera, który jest unikatowym kodem dla każdego statku powietrznego, po którym następnie kontrolerzy mający dostęp do ruchu radarowego, do obserwacji ruchu radarowego mogą nas po tym identyfikować, jaką mamy wysokość, z jakim kursem lecimy, no i wszystkie tam podstawowe informacje. Kontroler wieży poinformował mnie również, że aktualnie jest poprawna informacja pogodowa Bravo, co dla mnie oznaczało, że informacja pogodowa, którą podałem, jest już nieaktualna, pogoda uległa zmianie i te warunki pogodowe w obrębie lotniska się zmieniły. Podał mi również unikatowy kod transpondera, który warto jak najszybciej sobie ustawić w samolocie, tak aby następni kontrolerzy, którzy mają dostęp do obserwacji ruchu radarowego, mogli nas po tym kodzie transpondera identyfikować. Następnie, kiedy dostałem już te wytyczne od kontrolera wieży, zreadbackowałem mu tą informację, czyli powtórzyłem całość tych procedur, które mi zalecił, czyli potwierdziłem pas, z którego będę startował, procedurę po starcie, potwierdziłem również informację pogodową, która jest aktualna, oraz transponder. Kiedy zreadbackowałem wszystkie procedury, które przekazał mi kontroler Krakowa, otrzymałem od niego informację, że zgodę zapisaliśmy poprawnie i w tym przypadku również od razu poinformował mnie, żebym zgłosił gotowość do uruchamiania i wypychania. Nie zawsze kontrolerzy to mówią, ale różnie się to zdarza. Nieraz może powiedzieć, zgłoście gotowość do uruchamiania i wypychania. Jeżeli jest mały ruch, nikogo nie ma na lotnisku, może nam od razu dać, jeszcze nie musimy go prosić nawet o tą zgodę, może powiedzieć, kiedy gotowi, uruchamiajcie, zgoda na uruchamianie i wypychanie samolotu. W tym przypadku kontroler poinformował mnie, żebym zgłosił się do niego, kiedy będę gotowy do uruchamiania i wypychania. 350 gotowi do uruchamiania i wypychania.
Lot 350, wypychać i uruchamiać zezwalam, ciśnienie 1000. Zgłoście gotowość do kołowania.
Zgoda na uruchomienie i wypychanie ciśnienie 1000, lot 350 i zgłosimy do kołowania. Kiedy byłem gotowy do uruchamiania i wypychania, kontroler udzielił mi tej zgody poprzez stwierdzenie uruchamiać, wypychać, zezwalam. Od razu podał mi ciśnienie lokalne, jakie znajduje się na lotnisku w Krakowie. I oczywiście również mu to readbackujemy, czyli mówimy, mamy zgodę na uruchomienie i wypychanie i potwierdzamy ciśnienie, jakie nam podał. Po otrzymaniu zgody na uruchamianie i wypychanie kontroler również poinformował mnie o tym, abym zgłosił swoją gotowość do kołowania, także kiedy już będziemy mieli oba silniki uruchomione, będziemy wypchnięci, będziemy mieli wszystko ustawione w samolocie tak jak trzeba, to abyśmy zgłosili swoją gotowość do kołowania do pasa, który otrzymaliśmy przy wydawaniu zgody. W tym wypadku był to pas 2.5 w Krakowie.
Lot 350 gotowi do kołowania.
Lot 350, kołuj się do punktu oczekiwania pasa 25 Alfa, drogami Zulu i Alfa.
Kołujemy Zulu Alfa na punkt oczekiwania pasa 25, lot 350. Gdy byłem już gotowy do kołowania, poinformowałem o tym kontrolera i otrzymałem od niego zgodę na kołowanie do pasa 25 drogami Zulu Alfa. Kołujemy oczywiście zgodnie z wytycznymi kontrolera. Do tego oczywiście, jeżeli nie znamy <clears throat> za bardzo lotniska, niezbędny jest diagram, który możecie znaleźć na wielu stronach PLW, IVAO i wtedy warto zapoznać się z tymi mapami, tak aby kołować zgodnie z trasą, którą przekazał nam kontroler. Lot 350 w punkcie oczekiwania pasa 25.
Lot 350, wiatr w kierunku 240 o sile 22 węzłów, w porywach do 32, startować z pasa 25 zezwalam. Po odlocie kontakt z Warszawa Radar na częstotliwości 125.45. Dzięki.
Mamy zgodny start z pasa 25 po starcie kontakt radar 125,45. Dzięki wielkie za kontrolę, do miłego, lot 350. Będąc już w punkcie oczekiwania pasa 2.5, poinformowałem o tym kontrolera. Kontroler poinformował mnie o warunkach pogodowych, o sile i kierunku wiatru. Oczywiście wydał mi zgodę również na start z pasa 2.5 i poinformował mnie również o tym, z kim mam się dalej kontaktować. W tym przypadku była to Warszawa Radar na częstotliwości 125,450 i krótko się ze mną pożegnał. Jest to taka forma grzecznościowa, kiedy kończymy korespondencję z danym kontrolerem, kończymy to tam w stylu dzięki, cześć, do miłego. Nie ma się tam co za bardzo rozgadywać, bo oczywiście nie można zapominać, że są też inne samoloty, które czekają na to, żeby się skomunikować z kontrolerem.
Lot 350, dobry wieczór, Warszawa Radar. Po starcie z Krakowa z pasa 2-5, 2,5 tysiąca stóp miniemy.
Lot 350, witam, Warszawa Radar. Znoś poziom 190, nie ma ograniczenia prędkości.
Wznosił poziom lotu 190 bez ograniczeń prędkości, lot 350.
Po starcie z Krakowa skontaktowałem się z radarem, poinformowałem kontrolera, że wystartowałem z pasa 2.5 w Krakowie oraz podałem mu aktualną wysokość, na jakiej się znajduje. Warto o tym wspominać kontrolerom, którzy mają dostęp do radaru, ponieważ gdy jest duży ruch, mogą mieć problem z wyłapaniem samolotu, a chodzi o to, aby pomagać sobie w dwie strony, i piloci kontrolerom, i kontrolerzy pilotom.
Kontroler radaru wydał nam polecenie wznoszenia do naszej wysokości przelotowej. W tym przypadku było to poziom lotu 190, czyli 19 tysięcy stóp i poinformował nas również o tym, że nie ma ograniczeń prędkości.
Lot 350, kręć w prawo, wykonuj po prostej na Logda.
Prawo bezpośrednio lot 350.
Otrzymałem od kontrolera zgodę na bezpośrednie skierowanie się na punkt Logda. Jest to dla pilotów naprawdę duże ułatwienie, bo skraca to czas przylotu do lotniska. Kontroler może wyrazić na coś takiego zgodę, gdy nie ma jakiegoś zagęszczenia ruchu w pobliżu i wtedy często kontrolerzy dają directy, czyli punkty bezpośrednie na dany punkt, co skraca procedurę.
Lot 350 after Logda, cleared Logda for uniform runway 33 in use.
Po Logda wykonujemy procedurę Logda 4 Uniform. I pas 3-3 w użyciu przyjęliśmy lot 350.
Lot 350, kiedy gotowy, wykonuj na Whisky Alpha 533 po prostej.
Kiedy gotowy, wykonuję Whisky Alpha 533 po prostej lot 350.
Kontroler poinformował mnie o tym, abym po punkcie Logda wykonywał procedurę Logda 4 Uniform i poinformował nas również o tym, jaki aktywny jest pas w Warszawie. Wynika to oczywiście z warunków pogodowych. Pasy do startu i lądowania dostosowuje się tak, aby pilot lądował pod wiatr, ponieważ jest to najbezpieczniejsze. Chwilę później również poinformował mnie, abym wykonywał bezpośrednio na Whisky Alpha 533, dzięki czemu skrócił mi tą procedurę i szybciej mogłem wylądować w Warszawie.
Lot 350 nad Whisky Alpha 533, 3000 stóp, zgłoś do zniżania.
Nad Whisky Alpha 533 utrzymujemy 3000 stóp, zgłosimy gotowość do zniżania. Lot 350.
Otrzymaliśmy informację, aby nad punktem Whisky Alpha 533 mieć już tą wysokość 3000 stóp, która wynika oczywiście z procedur. Nad tym punktem taką wysokość powinniśmy osiągnąć i mieliśmy zgłosić gotowość do zniżania, która wynika oczywiście z tych wyliczeń FMC, kiedy jest to top of descent, także kiedy już komputer pokładowy obliczy nam, kiedy mamy zniżać, mamy o tym poinformować kontrolera.
Lot 350 gotowi do zniżania.
Identified 5000, climb level 320, direct Ambig point.
Climbing level 230 direct MBIC, runner 236.
Level 320, climbing level 320.
Yes, of course, 3, 2, correction, 320, runner 236.
Lot 350 gotowi do zniżenia.
Lot 350, zniżej poziom 110.
Zniżam poziom lotu 110 lot 350.
Kiedy byliśmy już gotowi do zniżenia, otrzymaliśmy od kontrolera zgodę na zniżenie do poziomu 110, czyli do wysokości 11 000 stóp.
Lot 350, łączność Okęcie, przepraszam, Warszawa zbliżanie 128.8, dzięki, do miłego.
Łączność zbliżenia 128,800, dzięki do miłego lot 350.
Kiedy zbliżyliśmy się do TMA Warszawy, radar skierował nas na łączność do Warszawy zbliżenia na częstotliwość 128,800 i dalszą korespondencję już będziemy prowadzić ze zbliżeniem, które nas pokieruje aż do ustabilizowania się na pasie.
Lot 350, dobry wieczór, Warszawa zbliżenie. Na poziomie lotu 140 zniżamy do poziomu 110.
Lot 350 Warszawa zbliżanie, witam, zniżaj poziom lotu 100 i kontynuuj Whisky Alfa 533.
Zniżam poziom 100 i kontynuuję Whisky Alfa 533 lot 350. Łącząc się na częstotliwości zbliżania, poinformowaliśmy kontrolera, na jakiej wysokości aktualnie się znajdujemy i do jakiej wysokości zniżamy. Kontroler wydał nam zgodę na dalsze zniżenie do poziomu 100, czyli do poziomu 100 inaczej, czyli 10 tysięcy stóp i również poinformował nas, abyśmy kontynuowali na Whisky Alfa 533 naszą trasę.
A lot 350 Warszawa zbliżanie.
Lot 350 Warszawa, słuchamy.
A lot 350 niestety mamy zmianę pasów w użyciu, także wykonuj z kursem 350 i spodziewaj się wektorów ILS pas 11.
Skręcamy w prawo 350 i spodziewamy się wektorów do pasa 1-1 Warszawa lot 350.
A lot 350 poprawnie, informacja pogodowa Charlie, aktualnie w użyciu pas 1115 i wiatr 130 stopni 7 węzłów.
Dziękujemy, przyjęliśmy informację pogodową lot 350.
I tutaj miała miejsce ciekawa sytuacja, ze względu na to, że warunki pogodowe w Warszawie się zmieniły i lądowania są bardziej sprzyjające do pasa 1-1. Kontroler Warszawy zbliżenie poinformował nas, że teraz aktualnie już pas 1-1 jest w użyciu i poinformował nas, abyśmy spodziewali się wektorów do pasa 1-1, także nie wykonujemy już wtedy zgodnie z procedurą STAR, tylko z wytycznymi kontrolera.
oraz podał nam wstępny kurs, na jaki mamy się kierować. Otrzymaliśmy również informację pogodową, jaka się znajduje w pobliżu Warszawy, kierunek i siłę wiatru oraz pasy w użyciu, czyli pasy do startu 1.5 i do lądowania 1.1. Oczywiście podziękowaliśmy kontrolerowi za udzielenie nam tych informacji.
Lot 350, możemy prosić o dalsze zniżenie?
A lot 350 zniżaj poziom lotu 80.
Zniżam poziom lotu 8.0 lot 350.
Kiedy byłem już na zadanej wysokości, czyli na poziomie 100, poprosiłem kontrolera o to, aby wydał mi zgodę na dalsze zniżenie. Otrzymaliśmy do niego zgodę na zniżenie do poziomu lotu 8.0. Warto pamiętać, że wszystkie wysokości powyżej 8000 stóp podaje się w poziomach lotu, czyli poziom 9.0, 10.0 i tak dalej. Poniżej 8000 stóp już te podaje się wysokości w stopach, czyli już wtedy 6000 stóp, 5000 stóp, 4000 stóp i warto też pamiętać, że w Polsce Transition Altitude wynosi 6,5 tysiąca stóp i Transition Level Flight Level 8.0, czyli gdy startujemy z danego lotniska i wznosimy do naszej wysokości przylotowej, to ciśnienie z lokalnego na standardowe zmieniamy na wysokości 6,5 tysiąca stóp, natomiast kiedy zniżamy samolot, podchodząc do lotniska, to wtedy ciśnienie przestawiamy ze standardowego na lokalne na poziomie lotu właśnie 8.0.
Lot 350, moglibyśmy poprosić ciśnienie lokalne w Warszawie?
Lot 350, skręć w lewo, kurs 330, zniżaj 6, poprawiam, zniżaj 7000 stóp, QNH 997.
Skręcamy w lewo, kurs 330, QNH 997, lot 350.
Zbliżając się do Transition Level, czyli do poziomu 8.0, poprosiłem kontrolera o to, aby podał mi ciśnienie lokalne, jakie znajduje się aktualnie w Warszawie. Od razu kontroler podał mi wektor, czyli kurs, na jaki mam się kierować i wydał zgodę na dalsze zniżenie, czyli tutaj w tym przypadku do 7000 stóp.
Lot 350, zniżaj 3000 stóp, QNH 997.
Zniżamy 3000 stóp, QNH 997, lot 350. I otrzymałem zgodę na dalsze zniżenie do 3000 stóp i jeszcze raz kontroler ponownie podał nam ciśnienie lokalne w Warszawie.
Lot 350, skręć w prawo, kurs 080, zezwalam podejście ILS pas 11, zgłoś stabilizację.
Skręcamy w prawo na 080 i mamy zgodę na podejście ILS do pasa 1-1. Lot 350 zgłosił stabilizację. Kontroler podał nam już końcowy kurs do przechwycenia lokalizera w Warszawie do pasa 1-1. W tym przypadku otrzymaliśmy kurs 080. Wydał nam również zgodę na podejście ILS do pasa 1-1 i poinformował nas, abyśmy zgłosili stabilizację, kiedy będziemy gotowi. Oznacza to, że kiedy będziemy już na prostej do pasa, kiedy przechwycimy ten lokalizer, będziemy ustawieni w osi pasa, żebyśmy go o tym poinformowali, tak aby już mógł nas już przekazać do kontroli w Warszawie, jaka była, czyli Okęcie Wieża. Lot 350, zgłaszamy stabilizację ILS pas 1-1.
Lot 350, dziękuję, łączność z wieżą 118,3, cześć.
118,3, kontakt z wieżą, lot 350. Dzięki, cześć. Po ustabilizowaniu się już na ILS-ie na pasie 1-1 kontroler poinformował nas, żebyśmy dalszą łączność przeprowadzili z Okęciem wieżą i na tym już jego etap kontroli się zakończył i oczywiście pożegnaliśmy się i dalej już skontaktowałem się z Okęcie wieżą. Lot 350, dobry wieczór, Okęcie wieża, końcowe podejście ILS pas 3-3.
Lot 350, Okęcie Wieża, dobry wieczór, wiatr w kierunku 130 o sile 7 węzłów, pas 11, lądować zezwalam. Informacja o ruchu po północnej stronie lotniska, jeden statek powietrzny VFR w CTR-ze nie wyżej niż 1500 stóp.
Przyjęliśmy informację o ruchu zgodną na lądowanie pas 1-1, lot 350, dzięki. Łącząc się z wieżą w Warszawie, poinformowaliśmy kontrolera o tym, że już jesteśmy na końcowym podejściu, ustabilizowania ILS do pasa 1-1. Kontroler podał nam siłę oraz kierunek wiatru oraz poinformował nas o ruchu, jaki znajduje się w pobliżu lotniska. W tym wypadku tutaj prawdopodobnie jakiś samolot wykonywał kręgi nadlotniskowe. Wydał nam również zgodę na lądowanie na pasie 1-1. Lot 350, opuściliśmy pas.
Last station correct second.
Lot 350.
Lot 350, witamy w Warszawie. Koło do stanowiska 20, drogami November Echo Mike.
Kołujemy November Echo Mike, stanowisko 2-0, lot 350. Po wylądowaniu i opuszczeniu pasa informujemy o tym kontrolera wieży i otrzymujemy wytyczne do kołowania do danego stanowiska. I oczywiście również przydaje się tutaj diagram, jeżeli nie znamy lotniska, tak aby się tam nie pogubić.
Lot 350 zgłaszamy na stanowisku. Dzięki wielkie za kontrolę. Miłego wieczorku, pa. Lot 350.
Lot 350, dziękuję za przelot do Warszawy, miłego wieczoru, do usłyszenia.
Hejka. Na koniec, kiedy znajdujemy się już na swoim stanowisku, zgłaszamy się do kontrolera i informujemy go o tym, że jesteśmy już na stanowisku. Żegnamy się z kontrolerem, dziękujemy mu za kontrolę i na tym kończy się nasz lot.